Keep your love, hold back the tears. I'm not emotional, 'cause I grew up. I'm gonna risk everything we have and more. 'Cause I've been thinking about the future, and the river's getting higher. It's getting deeper now, I know it's time to let go. I found a note that says we gotta get through. We've been forever, baby, but I ain't no angel. Oh, I'm rising with the tide. Oh.
Dzień dobry, kochani, dzień dobry. Witam Was, moi drodzy, w niedzielę. Ale niedzielę, kochani, taką śnieżną. Zobaczcie, ile u nas śniega. Jak już widzieliście, pokazywałam Wam dzisiaj na Instagramie. Miałam dzisiaj, kochani, nigdzie nie wychodzić, ale jednak lecę do sklepu. Stwierdziłam, że nagram dzisiaj vloga, może z jutrzejszym dniem. Tak więc, kochani, jestem. Zapraszam Was na kolejnego vloga. Ja, moi drodzy, teraz wybieram się do sklepu. Potrzebuję dzieciakom kupić na jutro picie do szkoły. Nie chce mi się iść, bo zobaczcie, jak sypie. No, ale jednak idę. Zobaczcie, tutaj właśnie dzisiaj odśnieżałam. No, ale już to zasypuję powoli. Że widzicie, jak to jest. Idę właśnie teraz do sklepu. No, tutaj też odrzuciłam. No i tak to, moi drodzy, wygląda, że jak przyjdę, muszę jeszcze tutaj odrzucić, bo sąsiadom się jednak nie chce. Jak więc widzicie, najgorzej mieszkać w takich uliczkach, bo trzeba samemu to robić, bo innym się nie chce. Także później jak przyjdę, to to sobie odrzucę, nie będę czekać. Wiecie, jak ktoś inny weźmie, to zrobi, ale powiem wam tak, jak się mieszka w uliczce, to powinien raz jeden odrzucać, raz drugi, albo zebrać się razem, a inni to mają po prostu gdzieś. Dobra, lecę do tego sklepu. Kurczę, ale powiem wam, ciężko się idzie. Naprawdę. No masakra, popatrzcie. Ach, jutro rano będzie trzeba znowu wcześniej wstać do szkoły, wiecie. Dzieciaki. Ojejku. Powiem wam, że dobrze, że mam to futro. Jest w nim mega ciepło, naprawdę. Jest najcieplejsza moja kurtka to futerko. Super.
Jakaś masakra, powiem wam, przejścia nieodśnieżone. Zobaczcie, tu są schody przed szkołą, no i niestety schodów nie ma, bo znikły pod śniegiem. No niestety. Nikt nic nie odśnieża, żadne, powiem wam, drogi. Tutaj tylko jak się idzie, ale te boczne uliczki, chodniki po prostu są nieodśnieżone. No widzicie? Ja już, kochani, przyszłam ze sklepu. Zerwała mi się, kurde, reklamówka. Muszę tak nieść, bo mam tutaj właśnie picie dla dzieciaków na jutro. No i powiem wam, ale dobrze iść w niedzielę do sklepu. Naprawdę powiem wam, <laughs> raczej mało co chodzę nigdy, ale powiem wam, że byłam dzisiaj, spotkałam tyle znajomych, z którymi się dawno nie widziałam. Naprawdę, aż się miło, powiem wam, zrobiło. Teraz idę się przebrać i Damian chciał iść właśnie na pole, żeby się pobawić, więc idę go ubrać w kombinezon. No i co? Idziemy na pole. Ja idę jeszcze tutaj uliczkę właśnie odśnieżyć, bo niestety jest nieodśnieżona tyle, co ja odśnieżyłam. No i biorę się za odśnieżanie, moi drodzy, dalej, niestety. A w ogóle zobaczcie, jak wianek się trzyma. Nic się z nim nie dzieje. Pięknie wygląda, powiem wam, właśnie na tych drzwiach. Naprawdę bardzo ładnie. Nawet nie sypie tak śnieg, wiecie, na niego. Ładnie, powiem wam, wygląda na tych ciemnych dniach, drzwiach się pięknie się prezentuje. No, to my już jesteśmy z Damianem, powiem wam, na polu. Zadyma teraz taka się zrobiła, śnieg, powiem wam, sypie. No, ale jest przyjemnie, no. Można trochę, powiem wam, pokorzystać. Kurczę, jakieś włosy z tego futra. Dobra, ja sobie, kochani, też wzięłam rękawiczki. No i co? Trochę pobawimy się, moi drodzy, na śniegu.
O, zobaczcie, jaką Damian tutaj ładną kulkę zrobił. Ale piękna.
Bo jest ciężko zrobić. Bo jest zbyt za wielka.
No, ale ładna, bo ten wzór jest tak pięknie odbity ładnie.
Bo widzisz? Bo widzisz? Jest za dużo.
No, bo się klei ten właśnie śnieg. Ja przedtem na łopacie też nie mogłam wyrzucić tego śniega. No, <laughs> popatrzcie, trzyma się. A jak ją tak poruszasz delikatnie, wyjdzie? No, ciężko ma to wyjść. O, wyszło, ale kawałek połówka, no.
Połówka. Osa.
No fajnie, powiem Wam, moi drodzy, fajnie. Jak jest taka zima, można sobie pospacerować, pochodzić tutaj po tym śniegu. Trochę tak jak wiecie, pomachać, namachać się łopatą, żeby odśnieżyć.
Ja.
Ja też za chwilę zaraz biorę łopatę i znowu będę odśnieżać. Tak jak na Instagramie widzieliście, już Wam pokazywałam, ja już rano dzisiaj odśnieżałam.
Nie.
No ale powiem Wam, no co z tego, odśnieży się, a znowu nasypię, bo sypię cały czas, powiem Wam, od rana. No i co się odśnieży, to i tak to zasypuję niestety z powrotem. No cóż zrobić.
Ale ja wyrzutnię.
Taka zima. No, widzę. Uuu, <laughs> Jezus, ale przyleciała ta kulka.
Widzisz? O, obróć tam.
<laughs> Dobra, ale patrz, czekaj.
Obróć tam.
<laughs> No, to można się nawet i też tak bawić, jak widzieliście przed chwilą. No kurzy, powiem Wam, cały czas sypie mi na buzię. No i tak sobie teraz myślę, nie mogło być tak faktycznie w święta, ale by były ładne święta, biało, wtedy by człowiek czuł te święta, że jakieś są, a tak to, wiecie, brak tego śniega było. Ale teraz naprawdę, szczerze mówiąc, powiem Wam, że ja nie jestem tak szczerze mówiąc zadowolona, że jest ten śnieg teraz. Ja już bym wolała jednak wiosnę. Jednak wiosnę. Jak patrzę na te moje kwiaty, już bym chciała je przyciąć, te trawy, to wszystko. A tu teraz powiem Wam, że jak nasypię tego śniega, to nie wiem, czy to nie będzie się wlekło i wlekło i wlekło. W końcu styczeń, no to zobaczymy, jak się to po prostu, wiecie, potoczy dalej. Za niedługo idziemy na obiad, no nie, Damian? Będzie trzeba iść później na obiad, bo sypie coraz bardziej. Idę jeszcze tam może trochę odśnieżę i dopiero później człowiek będzie miał lepszy smak. A mamy zapiekankę, wczoraj robiłam zapiekankę ziemniaczaną z mięsem mielonym, tak więc została na dzisiaj, więc jemy. Ale sypie, powiem Wam, patrzeć się nie da. Zobaczcie, gdzie się Damian wyspinał na stół. I co będziesz robił? Będziesz rzucał kulkami? A co będziesz robił?
Inny pomysł.
Aha, masz inny plan. Dobra. Ja idę teraz odśnieżać tam na drogę, wiesz, na uliczkę. Słyszysz? Idę tam drogę odśnieżyć naszą. No, to lecimy. I zobaczcie, ile odwróciłam. Od tamtąd jeszcze ten kawałek został. No i pracuję, powiem Wam, sama. Wszyscy jeżdżą, nikt nie pomoże. Powiem Wam, najgorzej to mieszkać w takiej właśnie uliczce. Najgorsze, co może być. Nie ma jak przy drodze. No i dałam rady, kochani, dałam rady. Ośnieżyłam całą uliczkę.
Przy pomocy Damiana, no nie? Który mi rozgrzebywał.
A nagra mnie? Nagra mnie?
<laughs> Powiem wam, już nie dam rady. Aż mi się już nie chce nawet jeść obiadu. Marzy mi się teraz położyć.
No, ja też.
Zjeść kawałek ciasta tylko. I cappuccino. I tyle.
No.
Stoimy pod bramą. No nie, Damian?
No.
Fajnie? Kawał roboty, co?
A nagrasz mnie tu na chwilę?
Kawał roboty my zrobiły, tak?
No.
Zrobili.
Ale nagraj mnie tu na chwilę.
Tak? Mam ci nagrać? Damian chce, żeby go nagrać.
No chodź.
Dobra, zaraz ci nagram, dobrze?
O.
Okej?
No.
No. <laughs> No, nagrywam cię. Aha, no dobry jesteś. Zrobiłeś dziurę tam i głowę wsadziłeś. Dobrze, że masz kaptur. <laughs> No to chodź, pokaż się teraz, jak cię widać. No pupę tu mi wypinasz, chodź tutaj, zobacz.
Jestem złodziej i
Dobra, ale chodź teraz, widzisz coś? Zobaczcie, jaka frajda dla dzieci. Dobra, wstawaj, bo ty nie ubrałeś kombinezonu, bo nie chciałeś, bo powiedziałeś, że nie będziesz chodził w zaspy.
I tego nie widzę.
No to chodź tu teraz do mnie. Widzisz mnie? I tak wygląda, zobaczcie, Damian. Pokaż się z takim kotem.
Jestem ninja.
<laughs> No, Damian w swoim żywiole. No nie? <laughs> No i zobaczcie. Odśnieżone. Kawał drogi.
Ninja!
Kawał drogi. Tak? No, taka frajda. No super, Damian. Idziemy zaraz do domu jeszcze chwilę. I idziemy. No, bitwa na śnieżki? Właśnie tutaj mój mąż nas bombarduje, o. Kulki latają. No, chodźcie tutaj! <laughs> Będą teraz mnie obydwa bombardować, super. I zobaczcie, ciąg dalszy odśnieżania. Mąż odśnieża <laughs> Damian na niego. <laughs> Uciekają! Ale super macie! Tak, tata ci łopatą ten śniegiem, no nie? Z łopaty. <laughs> No super. I widzicie, moi drodzy, taka, kochani, frajda. Chyba ten vlog będzie się składał tylko z dzisiejszego dnia, może jutro już nie będę nic dogrywać. Chociaż dzisiaj wam, moi drodzy, wstawił się tam właśnie vlog na kanale, bo dzisiaj go wstawiłam, więc dzisiaj tamtego obejrzeliście, a ten dzisiaj z niedzieli będzie pewnie dopiero jutro na kanale. Może akurat jutro o 7 rano, no nie wiem, zobaczymy. Co, Damianek?
Mogę ja sam nagrać coś?
Fajnie? A co chcesz nagrać? Chcesz coś nagrać?
Mogę swojego filmu? No?
<laughs> Damian będzie nagrywał coś, zobaczymy, co nagra. No i co? <laughs> Myślałam, że Damian będzie nagrywał, ale nie, Damian chciał, żeby jego nagrać, jak siedzi na śniegu. Nie ma kombinezonu, jest w samych spodniach. Całą dupę będziesz miał mokrą, Damian. Cała pupula będzie mokra. No niestety.
Chyba ja zaskoczę na chwilę?
Nie chciał brać kombinezonu, bo powiedział, że nie będzie siedział na śniegu, a teraz zobaczcie, o. Jak wyglądają spodnie.
<laughs> Damian, wstawaj. Nie kładź się, bo nie masz kombinezonu. No zobaczcie. Ja wiem, że to jest frajda, ale tak można leżeć tylko w kombinezonie. Przemokną ci spodnie. One są ocieplane, ale one za chwilę będą mokre. No. <laughs> Super, fajnie, naprawdę. Dobra, wstawaj już. Idziemy zaraz do domu. Czas podgrzać obiadek i zjeść.
When you walk in the street alone and nobody can hear you go. Ooh, ooh, ooh. Are you happy?
Już, moi drodzy, jestem w domu. Musiałam włosy rozczesać, bo miałam takie jakieś pokołtonione, wiecie, niby kucyk, czapka, ale gdzieś tam zawsze się po prostu, wiecie, splączą. Odbiła mi się czapka na czole, prążki. Powiem Wam, że te czapki, które mają właśnie te prążki, które są nie z alpaki, to jednak się odbijają. A wszystkie te, które mam z alpaki, w ogóle mi się na czole nie odbijają, a ta nie z alpaki, no jednak się odbiła. Dobra, zaraz zapinam w ogóle kucyka, a Damian jeszcze został z mężem moim na polu, z tatą swoim, bawi się na polu, odśnieżają, jeden drugiego rzuca śniegiem, także widzicie, frajda jeszcze nie idzie do domu, ale za chwilę go wołam, idę podgrzać tylko tą zapiekankę, jednak zjem, Damian też zaraz zje, no i potem kawałek ciasta cappuccino. Odezwę się do Was, moi drodzy, później. Właśnie pokażę Wam, jak to ciasto wyszło, które już ma bitą śmietanę, czekoladę na wierzchu, bo Wam nie pokazałam z tą bitą śmietaną, czekoladą, więc potem jak sobie ukroję po obiedzie, to Wam na pewno pokażę. I zobaczcie, ukroiłam właśnie kawałek ciasta, bo już jesteśmy po obiedzie, tak więc można sobie zjeść kawałek ciasta. Tak to ciasto właśnie wygląda. Na samym dole jest te biszkopty, te takie kocie języczki, ja na to mówię. Potem jest masa budyniowa. Na masę budyniową jest dżem z czarnej porzeczki. Potem jest to przykryte ciastkami herbatnikami maślanymi. No i na te herbatniki maślane jest ubita bita śmietana i wierzch jest, kochani, starty czekoladą mleczną Milką. Tak więc tak to, moi drodzy, wygląda. Powiem Wam, smakuje nieziemsko, naprawdę jest bardzo dobre. Także ja zaraz sobie robię do tego cappuccino albo czekoladę na gorąco. Zobaczcie, naprawdę przepyszne.
I tak, moi drodzy, vlog dobiega już końca. Będę go już kończyć. Zasiadam teraz do montażu właśnie tego filmu z dzisiaj. Tutaj przy okazji jeszcze sobie oglądam Gogglebox. Także moi drodzy, jak Wam się podobał ten taki zimowy dzisiejszy vlog, to dajcie kciuczka w górę. Pamiętajcie nadal o subskrypcji kanału. No i oczywiście zostawcie jakiś ślad po sobie pod filmem. Będzie mi, kochani, bardzo miło. Napiszcie, czy u Was też taka piękna zima jak u nas tutaj właśnie. Patrzę teraz tutaj w okno, w dalszym ciągu sypie i to nieźle, powiem Wam, sypie. Także to, co dziś zrobiłam, pewnie znowu zasypię. Także więc, moi drodzy, pozdrawiam Was serdecznie i co, do kolejnego vloga. Trzymajcie się, pozdrawiam, buziaczki. Pa, pa!